Kilka dni temu do lubartowskiej komendy zgłosił się mieszkaniec naszego powiatu. Mężczyzna ten oświadczył, że podczas zakupu węgla w internecie został oszukany. Jak okazało się, ogłoszenie o, o tym węglu, o sprzedaży węgla ten mieszkaniec znalazł na jednej ze stron ogłoszeniowych. Tam również znajdował się numer telefonu i pozostałe dane. Mężczyzna ten skontaktował się z tym sprzedającym poprzez komunikator, następnie właśnie przez numer telefonu. No i do czasu wpłaty zaliczki, jaką mężczyźni ustalili, czyli tysiąc, ponad tysiąc trzysta złotych, kontakt ten był. Zaraz po wpłacie tej zaliczki, chodziło tutaj o kupno dwóch ton węgla z Czech, kontakt został urwany. Ten mieszkaniec powiatu lubartowskiego oświadczył, że próbował się jeszcze skontaktować, ale numer telefonu nie odpowiadał, a ogłoszenie zniknęło z portalu społecznościowego, tam gdzie również było umieszczone. Tutaj policjanci apelują o to, aby przede wszystkim zwracać uwagę na ogłoszenia, na poprawność tych ogłoszeń, na, na to, z kim komunikujemy się przez, przez internet, jeżeli już chcemy zakupy zrobić tą formą. Sprawdźmy wcześniej zawsze dane tego sprzedającego, opinie na jego temat, ponieważ takie informacje zawsze mogą nam dużo powiedzieć dodatkowych, dodatkowych rzeczy, czy, czy właśnie tak jak tutaj sprzedający nie, nie jest oszustem.